No halo, no miał być dziś Alneks, mieliśmy nagrywać nowy nabytek. Halo, gdzie on tu miał być?
Siemanko!
Miał być nowy nabytek, nie stary złom.
No panie, to jest najlepsza maszyna.
Czuję, że ten odcinek długi nie będzie. No. Sero ta kosiarka ma być nowym nabytkiem. Przecież to stary gruchot. Już większe ostrze to ma moim starym.
Siemanko!
Ty. Aj, to jest nowy nabytek!
No ja!
No i to jest, no, to się nazywa nowy nabytek.
I to jest... No ja, co ty myślisz, ja cię okłamałem, że taką starą.
Nie, tam wpis z tą kosiarką, tylko to jest prawilne.
A ja... O, to jest maszyna!
Chyba lepsza kosiarka niż od mojej aktualnie, bo mam podobną, tylko nie, tylko kurde, mniej zmechanizowano. Więcej zmechanizowano. No to czek. Pali za pierwszym razem, bo słychać. To jest ostrze, silnik, gazu. Napęd piękny masz zrywa.
O, taki napęd zrywa!
Staje na koło. Ostrze piękne, aż nie widać. Trawę ładnie kosi.
No i to jest akurat aktualny nasz nowy nabytek.
U mnie były brody, polecam zobaczyć odcinek, a u Alnexa kosiarka. To te piękne operatorstwo, kamera tego.
No strasznie, że nisko jest.
No, tutaj ten gaz tak lekko chodzi, a napęd tym bardziej niż u mnie. Tutaj piękny napęd, tutaj piękny silnik, tutaj jest powiększenie silnika, jeśli chodzi o moc tego ostrza. Regulator aż do 8, ja mam do 6 albo do 5. Piękne paliwo, pompować nie trzeba, u mnie jest przełącznik. Nawet nie wiem, czy to...
Nawet nie wiem, czy to prawda. <laughs>
Nie, ostrze to chyba większy niż w mojej aktualnej kosiarce. Silnik to 2 razy większy.
No.
O, pewnie paliwa też wchodzi 2 razy więcej. Rączka jak u mnie.
Ale mało, strasznie, strasznie mało pali.
To jest perfekcyjna kosiarka.
Bo ja to całe skosiłem ostatnio i to i jeszcze było paliwa.
No ty, jak ja skoszę u siebie jedną połowę, wiesz, od domu, jak jest tam gdzie jest najwięcej drzew, to już idzie cały zbiornik paliwa u mnie. A ja jeżdżę na trójce, na czwórce, bo ja mam jeszcze biegi. A gdzie są biegi? Nie ma.
Ale lepsze bez biegów, manual.
<laughs> Manual. Ale ja nie zmieniam podczas jazdy, jak na przykład ją wyłączę, wrzucę trójkę i lecę. Leci na Szczecin, tylko najgorzej jest to.
Pokażemy, jak ta jest większa od tej. O kurde, ty, bo porysuję.
Bo porysuję.
Kurde, porysowanie. Pokaż, jaka taka różnica.
No jak ja to mówiłem.
Odpalę tą i tamtą. Zobaczycie.
No nagle nauczyła się chodzić. Chodzi jak nowa.
Dam na wolne obroty i tą też dam na wolne.
<laughs> Ładnie leci. No gówno to zgasisz za złom ty.
Weź to!
Tu chodzi jak gówno na wolnych obrotach. To na maksymalnych obrotach łazi jak to na najmniejszych. To jest kosiarka poczciwego Polaka. To jest kosiarka, kurwa, a nie jakieś tam gówno tam. To jest kosiarka. Koła, kurde, <laughs> jak w jakimś sportowym samochodzie. A, już po żniwach. No niestety. U mnie żniwa były. Bardzo było, ale koła się zaczyna. Aleks kosi trawę. Leci. Ruszyła maszyna i już nic nie zatrzyma. No chyba, że brak paliwa.
To by było na tyle w tym odcinku. Bo jeszcze kamerzysta mi tam pomoże kosić kawałek.
No to cześć.